Cześć, z tej strony Radek Orszewski z podcastu Kanban przy kawie. Zapraszam Was do filmiku wizualizującego odcinek opowiadający o dodatku do Jiry Advanced Agile Boards. Zgodnie z tytułem powiemy sobie, jak grupować kolumny w obszary i jak limitować pracę w toku właśnie w tych obszarach. Zaczynamy od widoku tradycyjnej tablicy w Jirze. Tutaj mamy projekt dosyć długi przepływ pokazujący zarówno część upstreamową, jak i część downstreamową. Mamy kolumny aktywne, kolumny pasywne. Taka tablica może nas zmuszać do przewijania. Celowo tutaj nie wprowadziłem jeszcze wierszy, natomiast wiemy, że tak na dobrą sprawę jedyną opcją, która pozwala, czy jest dostępna w Jirze, wizualizować limity pracy w toku, czy je wprowadzać, jest to, co widzimy tutaj, a więc z jednej strony mamy zliczanie tych elementów w kolumnie, z drugiej strony możliwość określenia wartości minimalnej i maksymalnej. Wiemy, że kiedy taka wartość zostanie przekroczona, ta kolumna zapala się na czerwono lub kiedy jest poniżej takiego minimalnego progu nasycenia, zapala się na żółto. No, wiemy jednak, że są takie obszary, gdzie właściwie te same osoby odpowiadają za aktywności w różnych kolumnach, na przykład w developmencie, w jakimś przeglądzie kodu. Tworzymy jakąś kolumnę pośrednią, żeby pokazywać, że te zadania czekają na to review, że być może już się tam kolejkują i właściwie nie mamy możliwości zarządzania przepływem przez cały ten obszar. Z pomocą przychodzi więc dodatek, o którym sobie opowiadamy w tym odcinku i rozmawiamy z jego twórcami. Przechodzimy ponownie do tablicy stworzonej przez taki dodatek i widzimy, że no, mamy, można powiedzieć, poszanowanie tych samych WIP limitów, które wprowadziliśmy na tablicy tradycyjnej, ale spróbujmy sobie pokazać tutaj dwa ciekawe przypadki zastosowania właśnie grupowania kolumn. Otóż wprowadzając pierwszą grupę, nazwijmy ją sobie może upstream, to będą aktywności, które będą działy się w kolumnach analizy biznesowej, oczekiwania na zaangażowanie IT, być może architektów, kogoś w tym stylu, samej tej analizy oraz taką kolumnę pośrednią, w której te wymagania rzeczywiście już spełniają tą definicję gotowości do podjęcia, a więc można byłoby powiedzieć, że są gotowe, że rzeczywiście oczekują do zaciągnięcia przez zespoły. I może taki typowy przykład dev, a więc tu, gdzie mamy development, tu, gdzie mamy development skończony oraz aktywny jakiś przegląd tego. Te dwie grupy sobie tworzymy, zamykamy to menu kontekstowe, no i co się teraz pojawiło?
Pojawia się nowy układ graficzny, który pokazuje nam, że te wszystkie cztery kolumny składają się w taką grupę. Możemy sobie to zamknąć, co jest też bardzo ciekawe, ponieważ powoduje, że nie musimy już tak często skakać z jednej tablicy na drugą. Ale co jest również ciekawe, to widzimy, że pomimo tego, że mamy tutaj nadal te pojedyncze limity odziedziczone, można powiedzieć, z Jiry, chociaż również z poziomu tej tablicy możemy je zmieniać, to możemy sobie wprowadzić taki wspólny WIP limit na cały ten obszar, a więc powiemy sobie, chcielibyśmy, żeby było tutaj nie więcej, nie mniej niż 3, a dajmy na to nie więcej niż 6 takich elementów. Ja tutaj jeszcze pokażę taką rzecz. Otóż możemy sobie do opisu tego wkleić jakiś tekst, jakieś punkty, które będą wyjaśniały, co się w tym obszarze dzieje. Włączamy ten obszar i widzimy, że rzeczywiście coś tutaj jest nie tak. W całym tym dużym obszarze ma miejsce przekroczenie. Oczywiście ustawiłem limit celowo na 6, on jest tutaj przekroczony. W momencie przeniesienia jednej karty widzimy, że wszystko jest już ok, ale z drugiej strony no, możemy pokazać, że te, można powiedzieć, jakby nieprawidłowości w przepływie mogą się pojawiać również w tych pojedynczych kolumnach. Co jest również ciekawe, to jest to, że ten tekst, który ja dodałem w opisie tej grupy, pojawia się teraz po najechaniu kursorem na nazwę, co możemy tak na dobrą sprawę wykorzystać nie tylko na tym poziomie, ale na poziomie pojedynczych kolumn, ponieważ wszystko, co tutaj wpiszemy, tak na dobrą sprawę będzie się pojawiało. Jest to fajna opcja zrealizowania takiej prostej wizualizacji polityk. Możemy tam wypisać pewne kryteria przeniesienia z kolumny do kolumny, czy pewne opisy, co się powinno wydarzyć, żeby taką kolumnę opuścić, czy w ogóle co się w tej kolumnie powinno zadziać. Kolejna sprawa to oczywiście tutaj obszar developmentu. Tutaj jeszcze żadnych limitów sobie nie ustaliliśmy, ale oczywiście moglibyśmy tak zrobić. Wprowadźmy sobie jakieś limity i podobnie jak w tamtym obszarze widzimy złamanie, przekroczenie, czy też widzielibyśmy nienasycenie tą pracą w jednym obszarze. Natomiast możemy sobie wprowadzić taki WIP limit, opis również dla tej grupy. Możemy dokonywać takiego kolapsu po właśnie grupach, co powoduje, że możemy dosyć wygodnie jako różne grupy interesariuszy, różne grupy użytkowników, tak na dobrą sprawę korzystać z tej tablicy, bo jeśli chcemy tam zajrzeć, to wystarczy jeden klik, nie musimy szukać tablicy, nie tracimy widoku tego, co nas interesuje.
A więc menu Groups, które, tak jak widzicie, pozwala na wprowadzenie różnych tego typu grup. Może tutaj sobie wprowadzimy jeszcze jedną związaną z aktywnościami testowymi, a więc można powiedzieć takie trzy kolumny i tutaj też widzimy taki zestaw kolumn, który również może być zbudowany jako wspólna grupa. Wydaje się to bardzo ciekawe, bo rzeczywiście na szkoleniach często rozmawiamy o tym, że odpowiedni dobór i wartości WIP limitów, i typów WIP limitów, mam tu na myśli właśnie typ w postaci limitu na albo układ grup, układ kolumn na grupę, być może na całą tablicę, jest czymś, co wpływa czy modeluje, promuje pewne zachowania w zespołach, w organizacjach. No, niestety proste rozwiązania narzędziowe mogą nam na to nie pozwalać. Zapraszam do testu i oczywiście jeśli zdecydujecie się tego użyć i się to sprawdzi, to dajcie znać, jestem ciekaw Waszych zastosowań tego właśnie dodatku i tej konkretnie funkcji.